Cześć, witam Was w kolejnym dniu, już chyba ósmym, tracę rachubę. W każdym razie witam Was serdecznie w nowym vlogu budowlanym. Dzisiaj zauważyłem coś nie tyle może niepokojącego, ale coś, na co zwracaliście mi uwagę. Zauważyłem, że coś się dzieje ze styropianem i nie chodzi tu wcale o połączenie klejowe, tylko jego powierzchnia robi się taka jakby twardsza i te ziarenka styropianu, nie wiem jak to nazwać, te wszystkie miejsca są takie delikatnie wklęsłe i pisaliście mi w komentarzach, że słonko lubi go troszkę przytopić i faktycznie chyba tak jest. Bo od strony, gdzie nie ma słońca, nie ma takiej sytuacji, a tu, gdzie jest miejsce nasłonecznione, właśnie do tego doszło. Oczywiście to jest powierzchowne, nic się tam chyba bardzo nic złego nie dzieje. W każdym razie takie zjawisko ma miejsce. <clears throat> Pochwalę się Wam jeszcze. Przyszła do mnie kolejna paczka od Boscha. Tutaj mamy stół do ukośnicy, do piły ukosowej. Rozłożymy go w momencie, jak będziemy pracować na strychu. Będziemy robić zabudowę pod pompę ciepła i tam będziemy używać piły ukosowej i tam rozłożymy właśnie stanowisko takie do cięcia kantówek, desek, innych rzeczy, które będę wykorzystywał przy budowie właśnie tego pomieszczenia. Strych jest nieocieplany, dlatego też właśnie wymyśliłem sobie, że no było nie było, pompa ciepła wymaga jakiegoś ciepłego pomieszczenia. To stwierdziłem, że zbuduję na strychu pomieszczenie z płyty OSB ocieplę styropianem i tam będzie umiejscowiona właśnie pompa ciepła. Patrzcie na tą pacę. Kupiłem kolejną nową pacę i powiem Wam szczerze, że zaraz przejdziemy do garażu i pokażę Wam różnicę między pacą za 32,99 a pacą za jakieś tam powiedzmy 20 zł. Za chwilę Wam pokażę różnicę. Tamtą nie da się pracować, tą jeszcze nie wiem, ale rokuje dobrze. Dobra, zobaczmy na żyrafę. Jest to sprzęt do szlifowania gładzi szpachlowej. Bardzo jestem ciekawy tego urządzenia. Tylko żebym ja jeszcze umiał to otworzyć. Tak się otwiera, otwiera się bardzo łatwo. Dobra.
Tu jest jeszcze plomba. Mamy nożyków. Kupiłem trochę nożyków, powiem wam szczerze, że masakra. W tej chwili na budowie jest chyba 6 czy 8 nożyków. I w końcu mam wszędzie nożyk pod ręką. Nie chodzę, nie szukam, szkoda czasu, nie? Lepiej mieć tych nożyków po budowie rozłożonych, niż chodzić i szukać i się denerwować. Słuchajcie, to jest akumulatorowa żyrafa do szlifowania ścian, do szlifowania gładzi. Powiem szczerze, że jeszcze nie miałem, nie mam w ogóle doświadczenia, nie miałem jeszcze możliwości pracować takim urządzeniem. Jest to sprzęt... Nie wiem, czego mi się wydawało, że jest to sprzęt akumulatorowy, a jest to sprzęt sieciowy. Właśnie wydawało mi się, że jednak chyba zbyt, zbyt mocne jest to urządzenie, żeby zastosować je akumulatorowe, ale okej. Jest to takie urządzenie, które wydaje mi się, że pomoże mi dosyć mocno przy pracach już wykończeniowych, ale do tych prac jeszcze kawałek czasu, zanim tutaj jest coś takiego jak, nie wiem, jakby jakiś trajzak do szlifowania, odwrotnie, ale jestem amator. Dobra, taka siateczka, ale to jest ostre, kurczę, ale to będzie brało gładź. No, mam jeszcze odkurzacz do tego, zestawik z odkurzaczem, także powiem wam szczerze, że już się nie mogę doczekać pracy tym sprzętem. Zapowiada się naprawdę, naprawdę ciekawie. Tu jest sznurek, uważaj. Dobra, patrzcie na to. Patrzcie na to. Ja ją troszkę podprostowałem, ale jej się nie da wyprostować, bo się przełamuje. Myślałem, że kupiłem ją krzywą albo gdzieś tam spadła mi. Dzisiaj byłem w sklepie i wszystkie na półce są takie krzywe. Masakra. Jeszcze gorsze. Tak jak mówię, tą troszkę podprostowałem, ale jest dramat. Jest po prostu za słaba i wygina się już chyba w procesie produkcji. Natomiast ta jest żyleta, nie? Jest naprawdę, naprawdę fajna, prosta paca, no ale widać z grubego tworzywa, wzmacnianego, także wydaje się, że teraz będzie robota szła. Dobra, idziemy tarować.
Dobra, bierzemy się za ściany, na których nie mamy słońca. Chciałem z samego rana wykleić front, nie zdążyłem. Zrobię to na wieczór. Jest takie słońce, że po prostu nie mam ochoty tutaj na froncie pracować. Ale możemy zafrezować i zakołkować już część cokołu. Mamy kołki, mamy wszystko. Mamy zaślepki styropianowe, a więc lecimy. Ok, mamy styropian zafrezowany. Teraz czas na wiercenie.
Czas na wiercenie i zabijanie kołków. Następnie klejenie zatyczek i co dalej? No i zobaczymy, ile dzisiaj czasu starczy. Gdzie mam te kołki? Nie wiem, jaka to średnica w ogóle. Czym to się wierci? Pewnie ósemką. Nie wiem, czy mam wiertło. Chyba dziesiątką. Spróbujemy przewiercić dziesiątką, słuchajcie. No, spróbujemy przewiercić dziesiątką. Wiertło mam, ale trzeba będzie wiercić na maksa. Do końca. Powiem wam szczerze, że akumulatorowe urządzenia robią robotę. Nie trzeba przedłużaczy, prądów i w ogóle. Dobra. Akumulator jakiś mamy. Akurat ósemkę. Dobra, lecimy. Od razu wezmę młotek, żeby zabijać te kołki. I możemy wiercić. Trzyma. Martwiłem się, że nie będzie trzymał. A trzyma. I to mocno trzyma. Jest ok.
Ok, styropian zakołkowany, wklejone na pianę dekielki, zaślepki. Także teraz pozostało poczekać, aż to wyschnie. Przetarujemy całość i chyba zaczniemy od tego winkla. Tak, zaczniemy od tego winkla ocieplenie. Znaczy nie ocieplenie, tylko siatkowanie i narożniki. Tamta strona jeszcze jest nieskończona, ale jest mokra. Nie mamy możliwości wystartować dalej. Na wieczór skończę ścianę tą, która jest najbardziej wystawiona na nasłonecznienie. A jeżeli chodzi o kołkowanie, pisaliście, że kołki nie bardzo w tym pustaku trzymają. Powiem wam, że tak na 10, 7 trzyma dobrze, a 3 są luźne. Natomiast pisaliście również, że budynki parterowe nie wymagają stosowania kołków, a więc nawet jak na 10 kołków 3 nie będzie trzymać, to i tak jest chyba wynik niezły. Pisaliście również w komentarzach na Facebooku, że podczas dyblowania pęka połączenie klejowe, słychać jak odwarstwia się styropian od ściany.
Nie ma czegoś takiego, ale może dlatego, że kołki staram się zawiercać mniej więcej w miejscach, gdzie dawałem placki z kleju, a więc nie ma tej możliwości takiej, że wbijany kołek odciągnie styropian od kleju, tylko jeszcze bardziej go dociśnie. Więc tutaj nie zauważyłem tego problemu, o którym pisaliście, że podczas wbijania słychać, jak odskakuje styropian, jak odskakuje klej i płyty zaczynają luzować. Nie ma takiej sytuacji. Dobra, słuchajcie, jeszcze chwilę odczekam, aż wyschnie piana i dobrze się wkleją te dekielki. Lecimy starą i na koniec dzisiejszego dnia chciałbym jeszcze zaciągnąć tą ścianę klejem. Dobra, jeszcze musimy dociąć kilka płyt. Kilka to jest ile? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jedna jest w garażu, to jest 9. Ja naliczyłem 10, że potrzebuję, ale może faktycznie 9 wystarczy, bo tak, bo jeszcze jedna w garażu jest taka, która jest troszkę inaczej zacięta i ją wykorzystamy. A więc wszystkie te płyty muszę zaciąć w takiego zęba jak dotychczas i przygotować. Powiem wam szczerze, że jest takie słońce, że zrobiłem sobie chwilę przerwy. Masakra, po prostu jest masakra, dramat, nie? Wolałem chwilę odpocząć, a powiedzmy przesunąć godziny działania troszkę na godziny wieczorne. Może będzie lepiej. Zobaczymy. Dobra, to jest odpad, ale to jeszcze nie wyrzucam. Znaczy w sensie nie wyrzucam, nie przeznaczam do utylizacji, bo jeszcze może się okazać, że będę gdzieś wykorzystywał. Dobra, jak to leciało? Chyba tak. Nie, inaczej to leciało. Tak. Wjeżdżamy styropianem i do góry. Zastanawiam się, kurczę, czy na tym styropianie, który będziemy drugą warstwę kłaść, czyli już ten docelowy styropian, też nie wyciąć zęba. Takiego małego zęba, bo kurczę, troszkę jednak wysoko mnie wyszli z tym cokołem. No nie wiem, zobaczę, jak to będzie wyglądać. Ale wydaje mi się, że troszkę mogłem zejść jeszcze niżej cokołem. Ale to jest to, słuchajcie, że ja za dużo myślę, za dużo myślę, za dużo kombinuję, za dużo rozważam za i przeciw. I finalnie i tak jestem dziś z czegoś niezadowolony, bo zawsze można było coś zrobić lepiej. Ja tak mam i to powoduje, że dużo rzeczy jest takich, gdzie powinienem coś zrobić, A mam zaległości i nie robię tego, bo albo nie chcę zrobić byle jak, albo nie wiem, jak to zrobić, żeby było najlepiej i zazwyczaj jest to niezrobione. Nie wiem, czy wy też tak macie, ale z tym się źle żyje. <laughs> Bardzo źle żyję, bo wiecznie, wiecznie jest coś niedokończone albo w zasadzie niezaczęte, a powinno być zrobione. Przykład nawet warsztat, oświetlenie gdzieś tam przypięte, bo cały czas miało być robione oświetlenie konkretne, a tak na dobrą sprawę przez tyle lat jest niezrobione, bo miało być profesjonalnie, a jest jak zwykle, kurczę. Powiem wam, że ja bardzo nie lubię prowizorek, bardzo nie lubię druciarstwa, ale nie wiem, czy w tym przypadku nie lepiej jest ludziom takim, którzy nie przykładają kompletnie wagi do tego, jak co jest wykonane. Oni po prostu mają to zrobione i się z tego cieszą. A ja zawsze szukam dziury w całym. I już tak widzicie tutaj, już kombinuję, że może jednak zęba by zaciął, może by się troszkę obniżył, a może to jest w ogóle niepotrzebne. To moje myślenie i to moje staranie może robić tak jak leci. Budynek będzie ocieplony, przyjdzie tynk, przyjdzie kolor, wprowadzimy się do tego domu, zamieszkamy i za pół roku człowiek nie będzie zwracał uwagi na styropian, na elewację, na tynk. Nie będzie na to zwracał uwagi. Ale z drugiej strony, jak coś będzie spieprzone, to twój wzrok zawsze, ale to zawsze będzie się kierował tam, gdzie coś jest spieprzone, nie? Ja mam tak przynajmniej. No i co zrobić, nie? Trzeba z tym żyć. Trzeba z tym żyć. Dobra, potniemy, przygotujemy materiał. Fajnie, na warsztacie jest fajnie. Mogłoby być jeszcze fajniej, bo mógłbym włączyć klimatyzację, ale otwarte są drzwi i... No nie, i tak jest na tyle tutaj na warsztacie różnica i chłodno, że nie ma sensu, a szczególnie w sytuacji takiej, gdzie ciągle wchodzę, wychodzę stąd, nie? Bo ogólnie ta maszynka, tak szczerze mówiąc, to powinna być na budowie, tam na garażu, ale już za chyba 2-3 dni będę miał tynkarzy, a więc bez sensu tam się wprowadzać jakimiś maszynami. Za chwilę to stamtąd ze wszystkim trzeba będzie uciekać, żeby Zrobić miejsce tynkarzom, a więc dopiero po tynkach i wylewkach będę mógł pomyśleć o tym, żeby troszkę się tam przebazować i nie chodzić tak. Nie ma daleko, bo jest, no nie wiem, powiedzmy 10, 20, może 25 metrów jest odległości od warsztatu do domu. Ale, a może nawet nie ma, powiedzmy 20 metrów. No ale za cały dzień ja narobię kilometrów, nie? I na koniec dnia nogi bolą, a człowiek się zastanawia dlaczego. Przecież wiele się nie opracował, wiele się nie orobił, ale finalnie się ochodził, nie? Jakby tak był zainstalowany krokomierz, jakaś aplikacja. Aha, a może ściągniemy taką aplikację i sprawdzimy faktycznie, ile ja robię metrów, kroków. Nie wiem, jak to jest liczone. Jakoś jest liczone. Ile ja kroków robię dziennie. Aż jestem ciekawy. Za chwilę taką aplikację spróbuję znaleźć. Dobra, jest ucięte wszystko. Może się zdarzyć, że jednej płyty braknie, ale to dotniemy, nie? Nie ma problemu. Dotniemy tą płytę, jak się tak okaże. Dobra. Dobra, moi drodzy, będziemy kończyć. Powiem szczerze, że już mam dość. Zobaczcie po laserze, jak wszystko jest w jednej linii. Z tej strony, z tej strony. Po prostu jest wszystko w zero. Zobaczcie kąty. Poziomica to już jest swoją drogą. Zobaczcie kąty. Jest winkielek na zero. Wewnętrzny winkiel chcecie zobaczyć? No to tu jest wewnętrzny winkiel. Jest 0. I zewnętrzny również jest 0. Proszę. Zostawiłem milimetr naddatku. Lepiej jest wtedy widać. Milimetr tu, milimetr tam. Ale wyrównamy na 0. Jest po prostu 0. Są winkle, są kąty, są poziomy, co dowodzi linia lasera, która nie ocygani. No tutaj delikatnie coś schodzi, ale to są, słuchajcie, milimetry. Także to się tak ładnie zaczyna prezentować. Zostało jeszcze raz, dwa i pół, dwie i pół płyty wkleić i mamy cokół na całym domu gotowy. Oczywiście plany nie są wykonane, bo chyba już nawet przyzwyczailiście się do tego, ale tak wygląda życie. Tu trochę znów piany urosło, trzeba będzie to wszystko pościnać, doprowadzić do takiego stanu, jak na przykład tutaj, gdzie o, jest jeszcze sprzęt, muszę przejść budowę i pochować. Tutaj jeszcze została zrobiona wklejka, wstawka, nie? Także też <laughs> przykręcona, też dany kołek, może przesadzam, ale buduję dla siebie.
Także na pewno nikt nie zrobi tego tak, jak zrobię ja sam. Pewnie będą i błędy, bo jestem amator, ale jeżeli chodzi o wymiary, kąty, to podejrzewam, że jeżeli przypilnuję sam tego, to kąty i wymiary będą, chociaż boję się, żeby ta elewacja nie pływała. Tą tarkę nową, co kupiłem, jest tak agresywna, że powiem wam szczerze, że aż ciężko nią zacząć tarowanie. O ile te krawędzie pod klej tarowałem, to nie przejmowałem się tym kompletnie, bo to jest ta <laughs> część spodnia, której nie będzie widać. Ale już tu mam pewne obawy. Ale dobra. Nawet od oka powiem wam szczerze, że to wszystko fajnie szczela. Wszystko jest, kurczę, no jest zrobione do sznurka. Tam może tam gdzieś coś uciekło, milimetr. To są rzeczy kompletnie niewidoczne. Ten styropian wyszedł bardzo źle, bo ten styropian wyszedł mi pod takim kątem. Nie miałem sznurka tam, bo nie miałem do czego zabazować. I wyobraźcie sobie, że ja powinienem, ściana trochę ucieka, ja powinienem tym styropianem odjechać tu, ale już było za późno, bo on był przyklejony. I wiecie, co zrobiłem? Przytarowałem ten narożnik, także trochę to złamałem. Nie wygląda źle, jest kąt, jest linia. No a tu ma powiedzmy 14,5, a tu ma 15, nie? Nikt tego nie zobaczy. Dobra, no nic. Łapa w górę, subskrypcja, komentarz. No i zapraszam na kolejne nowe filmy, vlogi budowlane. Do zobaczenia, cześć!